Dzień dobry, szanowni widzowie, a dzisiaj przed nami szybki update, jeżeli chodzi o sytuację na rynku, o wydarzenia makroekonomiczne. No i dzisiaj niestety, ale będziemy musieli się tutaj głównie skupić nad tematem CBDC i zastanowić dość poważnie, czy właśnie to, co się dzieje dzisiaj na rynku, czy nie jest to właśnie specjalnie dyrygowane, czy nie jest to orkiestrowane przez naszych wspaniałomyślnych włodarzy. Także na samym jeszcze początku tylko przypominam, kanał jest nowy, także jeżeli chcecie wesprzeć rozwój tego kanału, to najlepiej od razu zostawcie lajka, subskrybujcie kanał. No a teraz możemy zaczynać. A na wstępie jeszcze oczywiście wszystko, co usłyszycie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to żadna porada inwestycyjna. No i tradycyjnie zaczynamy tutaj dzień od Bitcoina. Jak widzimy, tutaj Bitcoin się bije z poziomem 25 tysięcy dolarów, no i można powiedzieć, no nie jest to nic dziwnego, jeżeli sobie zobaczymy wykres na przykład tygodniowy, no to widzimy, że tutaj poziom 24 500 czy 25 tysięcy, no jest to dosyć kluczowy poziom, no i można go traktować jako opór, także możemy tutaj sobie chwilę z tym poziomem powalczyć. A jeżeli chodzi o cały rynek, obecna kapitalizacja trylion i 80 bilionów dolarów, także widzimy, że trochę tutaj tych bilionów nam wyparowało przez obecną sytuację. Oczywiście mamy tutaj małe odreagowanie po tym rajdzie Bitcoina do 26 tysięcy, potem jak z rynku popłynęły sygnały, że po prostu drukarka ruszy z powrotem do boju. No i jak widzimy, mamy tutaj oczywiście altcoiny, USDC już tutaj można powiedzieć, że powrócił do tego pega. BUSD troszkę też na tym samym poziomie, DAI około również. Także można powiedzieć, że nasze stablecoiny wróciły tutaj do swojego poziomu. Szybko jeszcze rzucimy tutaj okiem ogólnie na rynek finansowy, jak to wygląda. Wczoraj akurat rynek europejski zebrał tutaj łomot, były spore spadki spowodowane właśnie tutaj obawami co do banku szwajcarskiego Swiss Bank, ale o tym za chwilę. No jeżeli chodzi o rynek USA, a w zasadzie teraz rynek europejski właśnie odbija, bo jeszcze też mieliśmy informacje w związku właśnie z tym bankiem szwajcarskim, ale to za moment. Rynek amerykański widzimy na czerwono nam się tutaj otworzył, także Także poczekamy, zobaczymy, co tutaj się wydarzy jeszcze na rynku amerykańskim. No i przechodząc tutaj do wiadomości, do ostatnich wydarzeń. W dniu wczorajszym dostaliśmy również tutaj dane, jeżeli chodzi o PPI, czyli Producer Price Index. Chodzi o to, że tak jak otrzymaliśmy tutaj dane CPI, czyli Consumer Price Index dotyczący konsumentów, tak Producer Price Index dotyczy producentów, czyli tak naprawdę cen, za które producenci sprzedają swoje towary i usługi. No i tutaj dobre informacje. Producer Price Index spadł o cały procent, jak możemy zobaczyć. Poprzednio mieliśmy tutaj odczyt PPI miesiąc temu na poziomie 5,7 punkta procentowego. Ekonomiści spodziewali się, że będzie spadek tego wskaźnika do poziomu 5,4, a okazuje się, że spadł do 4,6. Także sygnał, można powiedzieć, że jest bardzo byczy, jeżeli chodzi o potencjalne przyszłe nastawienie Fedu co do podnoszenia stóp procentowych. Więc informacje, jakie tutaj Jerome Powell uzyskał, tak naprawdę jest to, że inflacja konsumencka CPI spada, co jest bardzo dobrym sygnałem, oraz inflacja producencka również spada. Także w tym momencie, jeżeli chodzi o podwyższenie stóp procentowych, no mogą dziać się różne rzeczy. Jak widzimy, rynek tutaj dalej wycenia większe prawdopodobieństwo na 25 punktów bazowych, na około właśnie 75 punktów procentowych, no ale też 25 punktów procentowych, jeżeli chodzi o prawdopodobieństwo w ogóle niepodnoszenia stóp procentowych, no też nie jest takie, można powiedzieć, znikome, prawda? Jest to jakaś szansa. No i jeżeli tak się stanie, jeżeli Jerome Powell podejmie decyzję, że nie będą podnosić w tym miesiącu stóp procentowych, no to będzie to bardzo, bardzo mocny sygnał dla rynku i możemy raczej tutaj spodziewać się wówczas pozytywnej reakcji i dużych wzrostów. Nie tylko na ogólnie rynkach finansowych, ale również na Bitcoinie. Oznaczałoby to ogólnie, że pivot banku centralnego, czy pivot, czyli kompletna zmiana polityki monetarnej, przypominam, z środowiska podwyższania stóp procentowych, pivot oznaczałby obniżanie stóp procentowych, no byłby gdzieś w zasięgu, można powiedzieć, wzroku w takiej sytuacji. Oczywiście po zaprzestaniu podnoszenia stóp procentowych przez Bank Federalny na pewno mielibyśmy jeszcze jakiś okres ich podtrzymywania na danym poziomie. No chyba że sytuacja ekonomiczna i sytuacja, jeżeli chodzi o bankowość w Stanach Zjednoczonych, jest naprawdę Na skraju wydolności i w sytuacji krytycznej. No wówczas moglibyśmy tego pivotu spodziewać się znacznie, znacznie prędzej. No i co do stóp procentowych, mamy tutaj informację właśnie, że ECB, Europejski Bank Centralny, postanowił podnieść stopy procentowe o następne 50 punktów bazowych. Także nie zważając na to, co się dzieje teraz na rynku, co się dzieje w sektorze bankowym i co potencjalnie może się tutaj dziać z bankiem Swiss Bank w Szwajcarii, podnoszą te stopy. W dniu wczorajszym również otrzymaliśmy pozytywną informację tutaj ze strony Fidelity. Mianowicie uruchomili oni swoją platformę do handlowania kryptowalutami, takimi jak Bitcoin czy właśnie Ethereum. Jest to dosyć ważna informacja, ponieważ Fidelity jest bardzo dużym funduszem, zarządzają tutaj, jeżeli się nie mylę, to około 4-5 trylionami dolarów, a łączna ich baza klientów to jest właśnie około 40 milionów kont, 37,1 miliona kont zwykłych, zwykłych ludzi. Także jest to spora baza konsumentów, która ma w tej chwili łatwy dostęp do kryptowalut dzięki tej platformie. A Fidelity to jest bardzo duży fundusz, tak naprawdę zarządca aktywów. Dostarczają oni różne tej usługi, między innymi konta emerytalne, plany emerytalne dla pracodawców, gdzie ludzie mają możliwość sobie odkładania właśnie na emeryturę. I już jakiś czas temu było właśnie głośno o tym funduszu, ponieważ postanowili oni właśnie umożliwić swoim klientom, właśnie tej bazie tych niecałych 40 milionów użytkowników, możliwość dodania do swojego planu emerytalnego pozycji również na Bitcoina. W pierwszej kolejności umożliwili to swoim pracownikom, a dopiero później, gdzieś chyba w połowie poprzedniego roku, umożliwili to wszystkim swoim klientom. No i oczywiście jest to bardzo dobra informacja, także będąc przykładowo takim 30-latkiem w Stanach Zjednoczonych, jeżeli dodałbym sobie na przykład chociaż 1% ekspozycji na Bitcoina w swoim planie emerytalnym, to przypuszczam, że zyskując już wiek emerytalny i otrzymując świadczenia z tego funduszu, okazałoby się, że ten 1% Bitcoina outperformował całą pozostałą ekspozycję na różne inne tam asety w tym funduszu. No i właśnie, Bank Credit Suisse. Mianowicie w dniu wczorajszym rynek europejski był zaorany właśnie z uwagi na to, że bank ten oczywiście ma swoje problemy. No i zwrócili się po pomoc do do banku, który jest ich największym akcjonariuszem. No i ów bank z Arabii Saudyjskiej odmówił im właśnie tego wsparcia. Dlatego rynek europejski został zaorany wczoraj. No i tak właśnie wygląda wykres, jeżeli chodzi o akcję tego banku. Jak widzimy tutaj stały, regularny trend spadkowy, po prostu akcje tego banku idą do zera od tak naprawdę 2007-2008 roku. A i tak w tym momencie jest na małym odreagowaniu. Oprócz tego właśnie wyszedł jeszcze pan prezes Saudi National Bank i powiedział, że panika wokół Credit Suisse jest nieuzasadniona. Powiedział oprócz tego również, że upadek banku Silicon Valley Bank jest bardzo różny od tego, co widzieliśmy w 2008 roku. No i można byłoby się tutaj z tym zgodzić. Oczywiście bank Silicon Valley Bank był skorelowany i można powiedzieć przyjazny dla krypto. No i z rana otrzymaliśmy właśnie informację, iż z pomocą bankowi Credit Suisse przyjdzie Narodowy Bank Szwajcarii, czyli oczywiście bank centralny, który udzieli im pożyczki. Pożyczki na bagatela 54 biliony dolarów. Także dosyć spora pożyczka, jeżeli mnie pytacie, a ogólnie bank zarządza mniej więcej 400-450 miliardami wartości aktyw, jeżeli się nie mylę. Więc upadek tego banku w Europie no, byłby też wydarzeniem na sporą skalę. Przypominam, iż bank Silicon Valley Bank, który się zawalił w Stanach Zjednoczonych, miał pod swoją opieką łącznie gdzieś około 211 bilionów dolarów. Także ten bank jest przynajmniej dwa razy większy niż Silicon Valley Bank. No i właśnie system finansowy wygląda tak paskudnie, tak żałośnie, że nawet pojawiają się tego typu artykuły. Krypto jest teraz bezpieczniejsze niż fiat. No i ciężko się z tym nie zgodzić, no bo rzeczywiście, rzeczywiście tak jest. No akurat ten materiał dzisiejszy no nie jest jeszcze tej skali, jaką bym ja sobie wyobrażał, omawiając właśnie cały system finansowy i cały system fiat, jak on jest zbudowany i dlaczego on jest po prostu systemem Ponzi. Także no, nie będę się tutaj wdawać w szczegóły. Oczywiście, że tak, krypto jest bezpieczniejsze niż system fiat. Przede wszystkim macie bezpośredni dostęp do swoich własnych środków. Nie jest potrzebny żaden inny pośrednik, żaden bank, żadna giełda, żaden nikt. Bezpośrednio zarządzacie swoim kontem, swoimi finansami. No, nie ma bezpieczniejszego rozwiązania. Nie ma takiej sytuacji, że przychodzimy do banku I nas teraz na przykład nie chcą wpuszczać z różnych źródeł, które śledzę, z różnych streamów. Właśnie ludzie zaczęli wspominać, iż nagle nie potrafią się dostać do swojego banku. Mowa tutaj głównie o First Republic Bank, czyli o tym banku, który w jeden dzień stracił 60%, no i dla odmiany w drugi dzień znowu stracił 60%. Także, żeby uniknąć takiej sytuacji, oczywiście lepiej zarządzać swoimi środkami bezpośrednio. No i właśnie temat CBDC, czyli Central Bank Digital Currency, temat, nad którym się sam zastanawiam już od dłuższego czasu, zastanawiam się, jak oni to zrobią, jak oni chcą to wprowadzić, żeby ludzie wyrazili na to zgodę, żeby dali przyzwolenie i żeby, krótko mówiąc, dali się zniewolić, a nawet żeby właśnie o to prosili. No i obecna sytuacja, no niestety, ale jest zbyt podobna do perfekcyjnego planu wprowadzenia CBDC, żeby można było w tym temacie spać spokojnie. Z jednej strony mamy głośną sprawę, jeżeli chodzi o upadek giełdy FTX, za co oczywiście można obwinić, że złe jest krypto, zła jest decentralizacja, mimo że zawiódł kompletnie scentralizowany i zależny od rządu, można powiedzieć, podmiot. Z drugiej strony mamy upadek trzech banków zaprzyjaźnionych z krypto, trzech jedynych banków w Stanach Zjednoczonych, które były szybkim, łatwym onboardingiem, jeżeli chodzi o wyjście z fiatu właśnie do świata krypto. Jeżeli chodzi o CBDC, to oczywiście jego konkurentem jest właśnie krypto, więc trzeba się zastanowić, czy jest to przypadek, że trzy banki powiązane z krypto nagle upadają, a my za chwilę i przy okazji oczywiście mamy świetne rozwiązanie CBDC. Czy jest to po prostu przeprowadzona akcja, mając na celu przyszłe uzasadnienie wprowadzenia CBDC? Bo jeżeli zobaczymy system fiat, jak on działa, jak on funkcjonuje, to praktycznie fundamentalnie nie różni się on niczym od tego, jak będzie działał i funkcjonował CBDC. Mówię fundamentalnie pod kątem tego, iż jak widzicie, mamy tutaj jakiś sobie fiat, jakiś sobie dolar, cokolwiek, jakąkolwiek inną walutę, która jest drukowana w nieskończoność. No i tak naprawdę to jest cały problem obecnego systemu finansowego, że mamy aktywo płatnicze, które jest oparte kompletnie o powietrze i o widzimisię obecnie rządzących ludzi. Czy ta sprawa będzie wyglądała inaczej w CBDC?
No absolutnie nie. Będzie to dokładnie tak samo, więc CBDC będzie w nieskończoność drukowane w zależności od tego, jaka będzie decyzja obecnie panujących i rządzących. Oczywiście jedną z roli banku jest jak gdyby możliwość oczywiście śledzenia sald jego klientów, tak żeby uniknąć takich problemów jak na przykład podwójne wydatkowanie, prawda? I do takiego zadania idealnie nadaje się właśnie blockchain i ogólnie krypto. Dlatego jest sporym przeciwnikiem dla tego systemu. Natomiast różnica między naszym krypto, naszym blockchainem, taki jaki znamy na przykład z Ethereum czy z Bitcoina, a między tym blockchainem, jaki najprawdopodobniej będzie wprowadzony pod CBDC, jest to, że blockchainy takie jak Bitcoin są blockchainami publicznymi, a blockchain, który będzie używany przez bank centralny, będzie to najpewniej blockchain prywatny. I jaka jest różnica? Już tłumaczę, bo też całkiem niedawno miałem dyskusję na Twitterze z pewnym panem, któremu jak powiedziałem, że CBDC będzie na prywatnym blockchainie, to nazwał mnie idiotą, ale no wynika to niestety z jego niewiedzy. Pan po prostu pomylił jak gdyby prywatny blockchain z prywatną firmą i ich blockchainem. W rzeczywistości, jeżeli chodzi o prywatny blockchain, to chodzi tylko i wyłącznie o to, że jest on uruchomiony jak gdyby w środowisku lokalnym na jednym tylko wyłącznie serwerze albo na kilku tam serwerach, które tak samo pozostają w kontroli banku centralnego. Także to byłby prywatny blockchain zarządzany przez po prostu bank centralny. A blockchainy, które my znamy, Bitcoin, to są blockchainy publiczne. No i właśnie tutaj widzimy tą różnicę, jaka będzie pomiędzy tymi blockchainami. Nasze systemy blockchainowe, kryptowalutowe są właśnie zdecentralizowane, aczkolwiek tego diagram za bardzo precyzyjnie tutaj nie obrazuje, ponieważ nody czy górnicy, walidatorzy, jakkolwiek byśmy to nie nazwali, są każdy z każdym połączony. Także wszyscy są w jednym spójnym kontakcie, co tutaj nie jest zobrazowane. Ale mniej więcej właśnie tak wygląda decentralizacja, możemy to przyjąć. Natomiast właśnie prywatny blockchain i bank centralny to byłoby rozwiązanie centralizujące, więc mielibyśmy jeden serwer, na którym by właśnie był uruchomiony ten blockchain i do którego wszyscy byliby podłączeni. Tak jak teraz przykładowo mamy blockchain Ethereum i każdy sobie może tak założyć konto i mieć dostęp do tego blockchainu i korzystać z niego publicznie. Tak samo by wyglądało z bankiem centralnym. Każdy by się łączył z jakiegoś portfela do ich serwera i w ten sposób mielibyśmy dostęp do tego blockchainu.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że blockchain banku centralnego najpewniej będzie prywatny, ponieważ nie może jak gdyby zostawić ludziom możliwości sprawdzania, co się dzieje, jakie są transakcje, gdzie przepływają pieniądze, w którą stronę, dlaczego i tak dalej. Dlaczego nie może tego umożliwić? Możemy zastanowić się nad dwoma punktami tak naprawdę. Tajemnica bankowa dla przykładu oraz na przykład RODO, prawda? Do jakiego stopnia ludziom zależy na takiej prywatności, a do którego stopnia będzie to wymówka dla rządu, żeby wprowadzić takie totalitarne rozwiązania, no to już trzeba będzie tutaj albo spekulować, albo przeprowadzić jakieś ankiety wśród ludzi, no i dowiedzieć się, jaka jest ich opinia w tym temacie. Aczkolwiek no, po ludziach dużo bym się nie spodziewał w tym temacie, że w ogóle będą się orientować, o co tu chodzi. No i jak jest obecnie? Jakie teraz ma narzędzia bank centralny na przykład do walki z inflacją? Tak naprawdę mogą zadziałać dwutorowo. Po pierwsze, mogą albo podnosić stopy procentowe, wpływając na popyt na rynku, i mogą też redukować bilans. No i teraz, jakie bank centralny będzie miał dodatkowe narzędzia wynikające z CBDC? Oprócz podnoszenia stóp procentowych, oprócz redukcji bilansu, oczywiście będzie to pieniądz w 100% programowalny, ściągalność podatków będzie wynosiła 100%. No i oprócz tego pieniądz będzie mógł mieć konkretne funkcje. Na przykład bank centralny będzie mógł wyemitować albo rozdać podłączonym do tego systemu ludziom pieniądz na konkretny cel. Przykładowo macie tutaj bon 500+, ale możecie to tylko wydać na przykładowo jedzenie albo tylko na pieluchy dla dziecka, albo różne inne rzeczy, które aktualnie Fed będzie uznawał za stosowne. Oprócz tego raczej można się również spodziewać terminu ważności pieniądza, który akurat raczej nie będzie się nadawał, taka funkcja raczej nie będzie się nadawała na sytuacje kryzysowe, bo to będzie zachęcało ludzi do wydawania. Także jeżeli ruszymy już z tego kryzysu, wygrzebiemy się i drukarka znowu zacznie nam drukować pieniądze, będzie znowu system inflacyjny, czyli system zachęcania do wydawania pieniędzy. Fed będzie właśnie w ten sposób mógł dyrygować, jaka ilość pieniądza jest w obiegu, w jakim terminie i na jakie cele. Następna rzecz to jest możliwe zablokowanie oszczędzonych pieniędzy i to już jest jak najbardziej narzędzie do walki z inflacją.
Zobaczcie, że cała obecna polityka Fedu polega na tym, żeby ludzi zubożyć, żeby zniszczyć klasę średnią, żeby zamknąć małe biznesy, żeby ludzie zacisnęli pasa, żeby pozbyli się swoich pieniędzy i żeby nie pompowali ich z powrotem na rynek, bo jeżeli ludzie będą wydawać pieniądze, to oczywiście rośnie inflacja, a to nie jest celem Fedu w takiej sytuacji. Także może to wyglądać w ten sposób, że jeżeli przykładowo mamy Jana Kowalskiego, Jan Kowalski ma wydatki 3000 złotych na miesiąc, ale ma oszczędzone jeszcze 20 tysięcy złotych, to rząd będzie mógł zrobić tak, że sorry, panie Janie Kowalski, 20 tysięcy złotych jest zablokowane do odwołania, no i masz do dyspozycji tylko i wyłącznie te 3000. Jak najbardziej prawdopodobny scenariusz. No i drugie, można powiedzieć, pokrewne zablokowanie wydawania pieniędzy na konkretne produkty, na konkretne usługi. Kupiłeś pan za dużo alkoholu w zeszłym miesiącu, dzisiaj jest na przykład szlaban, albo to i to jest niezdrowe, więc nie wydasz pieniędzy na ten i na ten cel. I temu podobne, i temu podobne rozwiązania. Także nie wygląda to fajnie. No i wszystko to niestety obecnie obraca się w sferze teorii spiskowych, także ludzie jeszcze nie dowierzają w to, w te możliwości, jakie będzie miało CBDC i jak bardzo będzie mógł to wykorzystać nieodpowiedni rząd u władzy. No ale też na pewno nie będzie to wprowadzone wszystko od razu. Najpierw będzie to wprowadzone stopniowo, czyli możemy zobaczyć na przykład jakiś stablecoin w oparciu o na przykład obecnego dolara. Później przerodzi się on tylko i wyłącznie w te CBDC. Później to CBDC właśnie nabędzie poszczególne funkcje. Potem będzie znowu jakiś kryzys i funkcje się poszerzy o nowe zastosowania. Także sama ta idea nie rozwiązuje podstawowego problemu, z którego to wszystko wynika. W obecnym systemie finansowym, czyli przy pieniądzu drukowanym z powietrza, zawsze dojdzie do sytuacji, gdzie tych pieniędzy po prostu brakuje. Jeżeli państwo się rozrasta, zwiększa wydatki, wydaje coraz to więcej, to tych pieniędzy po prostu w pewnym momencie brakuje i potrzeba ich dodrukować na masową skalę, tak jak to mieliśmy na przykład w 2020 roku. I to fundamentalnie w CBDC się absolutnie nie zmienia, cały czas ten pieniądz będzie drukowany w nieskończoność. Więc następny kryzys, ja zakładam, że będzie to w granicach roku 2030 a 2035 i wówczas CBDC już na pewno musi być wprowadzone i wówczas zakładam, że takie narzędzia będą właśnie użyte do celu manipulowania rynkiem i zarządzania właśnie inflacją. Także podsumowując, no niestety, ale obecna sytuacja związana z bankami, to z bankami, które były tutaj skorelowane, można powiedzieć, z krypto. Cała sytuacja z FTX-em na pewno posłuży jako usprawiedliwienie do wprowadzenia tego CBDC.
Większość krajów, jak się obserwuje ich rozwój CBDC, to zakładają wprowadzenie jego na przestrzeni 2024 roku, a 2026. Także no niestety ten termin nie jest już aż tak odległy. Natomiast może chcąc jeszcze skończyć tutaj bardziej pozytywnym akcentem, całkiem niedawno w Nigerii próbowano tak naprawdę ludzi zmusić do korzystania z CBDC. Ludzie, można powiedzieć, że temu się sprzeciwili, odwrócili się w stronę Bitcoina, zaczęli korzystać z Bitcoina. Jego cena wówczas oczywiście wystrzeliła w kosmos, w ogóle odbiegła od tego, jaka jest średnia cena na rynku, także była znacznie wyższa, bo było tam znacznie większe zapotrzebowanie po prostu na zdecentralizowany system finansowy. Także ja mam nadzieję, że ludzie nie pozwolą na wprowadzenie tego systemu i odwrócą się w stronę Bitcoina. Także to tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne za wysłuchanie. I jeżeli nadal tam poniżej pali się czerwony guzik, to znaczy, że źle, trzeba go kliknąć, żeby zmienił się w czarny. Także zostawcie lajka, subskrybujcie kanał. No i słyszymy się następnym razem. Dzięki, cześć.